Będę leciał co sił.
Tam, gdzie moje sny.
Gdzie moje sny? Hej, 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 ludzie, tu Jacurex. Na odpowiedź pani, panu Marek Hu <laughs> dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Cześć, nie może mi znaleźć folderu, pewnie dlatego, że mam zapisy w chmurze go-, z G O G. Wiesz, jak to wyłączyć? Znaczy, znaczy, nie wiem, <laughs> ale po, sprawdziłem. Eee, konfiguruj. I tu masz kanały beta, funkcje, synchronizuj lokalne zapisy z chmurą G O G Galaxy. Jak to wyłączysz, to masz zapisy fizyczne na dysku. Jak ci dysk padnie, to masz, masz cały za, całą grę od nowa musisz zaczynać, więc ja tam nie, nie robię tego. Bo może mi komputer skraszować, wywalić, spalić, wybuchnąć, no, no i tak dalej i tak dalej. Jak ty chcesz, no to dobra, masz tutaj. Nie, nie sprawdzam tego. Jest taka funkcja, tylko informuję, co tam jest. No, poradnik sekundowy, minutowy. Dziękuję, papa, pozdrawiam. I życzę udanego grania w Herosy, tak jak ja. O, już zaprzestałem trochę, ale dobra. Pa, pa.